Uczę was dzisiaj grać Office'a. Już mamy pomysł na filmik.
No właśnie, Tfardy, może jakieś lekcje dla uczniów?
To patrzcie i się uczcie.
Hostage.
Pięknie.
To jest dziesięć sekund delayu <laughs> na Twitchu.
Ja pamiętam, Tfardy, jak ty od- nagrywałeś swój pierwszy odcinek y, tam z widzami, że ja próbuję w tydzień stać się lepszy.
No.
To mówię, że twoją najlepszą bronią b- jest twój internet. To była twoja tajna broń.
No i jest, do tej pory.
No to prawda. Ja gram, ja...
Można zagrać, a jak się zwolni miejsce, to pewnie.
Nie no, to ja mam miksa mainowe.
Tylko na Discorda musisz tam wbić do nas.
A, o, o,
Ty, ja się w
Czemu
twardy ma.
powietrzu zrespiłem.
latasz? Twardy, czemu latasz?
Klipy, klipy, klipujcie to, on klipuje.
<laughs>
Ja, ja, zro ja zrobiłem screena, podeślę ci później, Tfardy, na D C.
No i super. No i no jest w tym.
Dobra, dobra. <laughs> Kiedy V R chat?
O!
<laughs>
No siema, wielkie dzięki za dwadzieścia followów.
Nie wiem.
I tu.
Żeby Twardego było stać na V R-a, to musi więcej live'ów robić.
No ja mam V R-a.
Masz V R?
No ma wiara.
No mam V R-a, tylko komputer nie za bardzo pod V R-a.
To nagrywał wielkim wiara, tylko mu komp chyba nie pozwalał.
Panowie, bo oni będą mają zamiar longa podchodzić.
To bez kitu.
A, no to
Oj, oj, dwóch na longu.
Się longa, coś, coś się na longu dzieje.
Ludzie idą.
Głową dostajemy.
dwóch tam czeka, wiem gdzie.
Dobra, Bart, kierujesz.
Roma.
Z dwóch stron. Kiedy fura sienie? Nie wiem.
Konekta był, tak. A, no tak. Chciałem się skampić na nich. O kurde.
O, i, i bo nie raszujmy, tylko siedźmy tutaj
Dobrze.
A!
po prostu.
Barcik kieruje jak nic.
W konekcie był.
A gdzie jest connect?
Tu.
No właśnie tam mi się patrzył. Teraz jest na sodzie.
<laughs>
Nie żeby coś, ja, ja zgłoszam Twardego za wallhacka.
Spoko.
O, w mordę.
Dobrze idzie.
Nie, jest dobrze, świetnie, na czas.
Graj na czas, na czas.
Nice.
No i, no i sklaczował pięknie.
Nie no, Tauri dziewczynę ma.
A.
Nie mam zielonego przeciwnika.
Nala, coś longa.
Bardziej widać mnie?
<laughs> Wcale. Się to jest jakby w, w naszym teamie są widzowie, co nie? Walczymy na innych.
Tak gdzie był.
Ale pamiętam, jak kiedyś wywaliłem dwadzieścia jeden w dwanaście negawem.
Oj, oj.
<laughs> Niepotrzebnie raszujecie.
Oj.
Raszuję ci.
Lol.
No nie, no nie wytrzymam, long.
Robi ostatni na oknie, na B.
Dobrze.
Gdzie się na D C wpisać, żeby przy zwolnionym miejscu dołączyć? No to po prostu jak się zwolni miejsce, no to na D C możesz wbić na głosowy.
Takim fejmem jesteś, że masz, masz listę obecności, nie?
<laughs>
Ja walę. Da, daj nam serwer Minecraft.
<laughs> Nie, znowu?
Bez kitu.
Kiedy, kiedyś, kiedyś wróci.
Tak.
A czemu znikł? Bo zapomniałeś o hostingu, czy co?
No nie opłaciłem hostingu.
A, no.
I potem usunęło, usunęło w ogóle jego pliki, co nie?
Nie dokończyłem tego zamku.
Już, już, już go nie ma, więc to od nowa by trzeba było zrobić.
Nigdy tego zamku nie dokończyłem przez ciebie, no.
Spójrzcie, drodzy Państwo, ten piękny cud architektury, ten... Tu widać, że to jakiś artysta budował, spójrzcie. Dirt i kobel, wyobraźcie to sobie.
A ty myślisz, że ja cię nie zabiję?
Dobrze.
<laughs>
Mądrzejszy był.
O Jezu, ale się kijowo rzucił. To jeszcze gorzej. Przepraszam, co to jest?
Oj, oni tam do ciebie idą ogólnie.
Na plecach chyba masz kogoś. Ale jestem... Nexo, no, no, no.
No, od projektoru.
No po lewo, Nexo, widziałeś, widziałeś, widziałeś.
Projektor, projektor.
<laughs>
Po to jestem, żeby, żeby twardy mnie nauczył grać.
A no tak, bo przecież dzisiaj on nam sz- szkółkę na ofisie robi.
Dokładnie.
No właśnie, Twardy, może jakieś lekcje dla uczniów?
To patrzcie i się uczcie.
A dobrze, dobrze. Bardzo ładnie, damn, Twardy, dobre lekcje dajesz.
Co nie?
tysiąc dziewięćset godzin, żeby taki poziom osiągnąć, dobrze wiedzieć.
A większość tego to jakieś te takich randomowych mapach parkurowych, co nie?
Aha. Nie no, to widocznie szybko się uczysz.
Hostage.
Pięknie. Bierz A U P, A U P.
L. Jak oceniasz update z trade-upami na kosy w C S dwa?
To bardziej myślałem o long.
W sensie, no ja akurat wyszłem na tym na plus, co nie? Więc dla mnie spoko. <laughs> Dzięki tej aktualizacji no mam tą kosę i te rękawiczki, więc no, no spoko.
To oddać. Myślicie, że to karp?
Gdzie? To?
No tylko dotąd.
Yy, karasie jedzą gówno.
To u mnie Gladiusz, znaczy mnie o tyle boli ta aktualizacja, że ja za szybko sprzedałem te skiny, co nie? Byłem cztery razy więcej hajsu z gardą, ale no pośpieszyłem się.
No, ja, mia- ja czekałem, bo się przez tydzień bawiłem, żeby zrobić um, Steam Guarda na telefon. I wyłącznie dlatego więcej, za więcej sprzedałem.
Ty, Barcik, w ogóle ile jest twój całe E Q warte?
Bardzo mało, mniej, mniej niż tysiąc.
Aha. Weź oddal trochę mikrofon od, od, od twarzy, proszę.
Um, dobra.
Macie w konekcie jednego.
Dziękuję.
Oj, dobra. Łe, dwa. Gówno.
Jeden H P. Dwóch u mnie.
Ale jest pięciu.
Wszyscy u ciebie, nie masz nic. Weź idź lurknij, lurkuj.
Hmm.
A!
O Jezu.
Nie, nie, nie trafiłem.
Smokiem jest i
No cóż.
Fenomenalny pomysł. Um, zraszujemy, zraszujmy to.
Jaki? Właśnie, no i bo nie raszujmy, tylko siedźmy tutaj cały czas.
Wyry.
Bo głównie giniemy przez to, że wychodzimy.
Też nie mamy w ogóle kasy żadnej, kasy żadnej nie mamy.
Co ty gadasz? Czekaj, patrz to. Magic Johnson Flash.
Ciutka nas tu za dużo.
Mówiłem? Yy, nie obniżaj swoich umiejętności. trzydzieści dostał.
<laughs> Nie, niepotrzebnie wychylasz.
Dostał na longu. A W P tam jest.
Ale ty często wyjmujesz ten nożyk, bardzo go lubisz, prawda?
Bardzo, no.
Nie ale oni dosłownie wszystkie tego, wszystkie pomarańcze trafiają.
Bardzo ładnie.
W longu siedzi.
Clutch or gay.
Brawo.
Nice.
Pięknie. Pat, jak wy patrzycie tam i że jeden tylko. Jak tam drugi jeszcze jest? Trzeci znaczy, bo to jak tyle zrobiłem. Pięknie.
Na pistoletówkę w ogóle?
Yy, po C T?
No.
Oczywiście, że tak. Wszyscy biegniemy od biur, yy, od komputerów.
Drugi, drugi, drugi na konekcie.
Od papieru.
Do, do, do,
No. Chcesz kałaszka z napisem Wielkie Cyce?
Oczywiście, Boże! Dzięki.
Każ, ka, każdy by chciał takiego.
Dostał.
Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj.
O,
Ale rzuciłem. Jezus Maria, oni...
to jest cios poniżej pasa.
O, jest, jest.
Oni
Jest stream wreszcie, ja wolę.
Po headzie. No cały czas był stream.
Czemu nie mówiłeś? Prosiłem, żebyś powiedział twardy.
Mówiłem.
Serio?
No.
Zamykam tabelę. Od przodu.
Li.
N T. W ogóle jakieś polecenia dla ten? Do fioletowego ekwipunku?
A co chcesz? W sensie kokosę, coś?
Nie, bo jak... jak...
E, łapcie beretę.
Nad kosą. Chodźcie tamtędy, chodźcie tamtędy. Yy, ten.
Ba beretę.
Ba Barcik, Barcik, chodź ze mną, chodź ze mną. Zrobimy MacGyvera.
Rękodzieło.
Leży papier.
Tutaj siedzi. Drugi w papierze był, no.
Jeszcze jeden papier. O, dobra.
Na longu jest jeden. To ile ich jest w tym papierze?
Plus był taki, że nie trafił z Zeusa.
Papier.
What the?
Koniec amunicji i dostałem dwa razy donka w twarz.
I po prawo, po prawo. Brawo.
Pięknie.
E, hostacza weszło.
Jeszcze moim ustem.
Podnieś, jak go podniesiesz, mamy bonusik.
No. Od hostacza.
Gdyby nie to, że żółt, żółta nie podniosła.
Narzekasz.
Ja nie wiem, o czym wy do mnie mówicie.
O podniesieniu tego pomarańczowego dziada.
Tylko się nie wtedy.
Flash, Bart,
Boję się tego.
W pa- papierze ze strzelbą siedzi.
Bart fleszuje do prawej.
No jest na longu do prawej.
Nie polecam tam wchodzić.
No jest tam papier.
Pa-
Ale rzuciłem tego motowa.
Ważna i tak.
Ale jest headshot. Ja go trafiłem tym no-scope'em.
O, short.
Jeszcze jeden? Na short?
Ja idę w swoją stronę.
Na shorcie.
Short.
Pięknie. <laughs>
Nie dowierzę, że on mnie nie zabił.
Pu, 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 pu.
Mądrze mówi.
Mhm.
W twarz.
Uuu.
Sigma.
Jeszcze na shorcie zginął z Z.
Ja im krzyżka rzucam. Im molo rzucam.
Dziękuję.
<laughs> Trafiłam.
Molo. Ja mam smoka jak coś.
Mhm, we mnie.
Twardy, coś za dobrze ci idzie. Trzeba ci K D popsuć.
Bardzo dobrze pije.
Patrzy z Negevem.
No co za...
Imagine grać Negevem live.
Ja...
Człowieku, grałeś sam w rund, sam sobie w głowie.
Detale.
Bez kitu, nie no.
To są detale.
Tak, tak.
Ja widzę teraz na streamie twardego, jak wy żeście się tam wyłożyli pięknie.
A nie wychylaj, nie wychylaj.
A on jest na tym, na sofie, a nie na tym. Mm.
Ale to...
Chyba.
Powiedział jedno.
No i już wiedzą.
Jezu.
I to poczekaj. Czekam, aż smoki znikną z mojej strony.
Po ile chodzi twój nóż? Yy... Na Steamie sześć stówek jakoś chyba.
Dziwnego masz tego noża, mój nóż nie chodzi na przykład.
<laughs>
Dosło... Dosłownie.
No. Ty, słuchaj, chodź tu. Ej, ty jesteś takim chlebem, żeby zmisować tego Zeusa. Byłem strzelić w siebie.
Gry.
Jak ja?
Mam bardzo nierozsądny pomysł na następną rundę.
Tak, jaki, jaki?
Jako?
E, wszyscy kupujemy smoki, wszyscy kupujemy flesze. E, wrzucamy, wrzucamy flash osoby spod okna. Osoba spod okna rzuca ciągle flesze i cała reszta rushuje paper room.
Myślisz, taki tunel ze smoków chcesz zrobić, tak? Czy co?
Nie, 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 rzucamy tyle fleszy, żeby nikt nie wiedział, co się dzieje i następnie strzelamy i liczymy, że wygramy.
Tak. <laughs>
Ja mogę rzucać flesze.
Dobra.
Czyli tylko wezmę też dw- kolejne dwa flesze.
Dobra, wszyscy gotowi? Rzucaj, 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 rzucaj.
No dobra. O Jezu.
Może powinieneś te flesze trochę bliżej rzucać.
Trochę dalej <laughs> chyba.
Dobra taktyka, taka faceitowa chłopak.
Dobra, prawie zadziałało. Co to za Londyn?
I niech najpierw, najpierw niech te smoki znikną, to yy, wszedł do papieru. Jest na, jest na longu. Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj.
Jeden dostał heada.
O Jezu, co tam się dzieje?
<laughs> Dostałem flesze wszystkie.
A, to ty. Przepraszam.
Ale <laughs> net mi zlagował. Ile masz oglądających teraz na Twitchu?
O!
Czterech. <laughs> Kiedy kupisz router?
Weź ktoś ze mną idź z nade'em.
<laughs> No muszę, muszę kupić w końcu.
Z nade'em. Weź ktoś idź ze mną z nade'em. Jeden w papierze.
Czy jak w Afganistanie, wszędzie bomby. Nie zniszczalne.
Jest lonka W P.
Czekajcie.
Weźcie w jednej, jedę do kibla. Proszę.
<laughs> Dobra.
Dziękuję.
Sorry.
Mam chyba inny pomysł na tą najostatniejszą rundę. Po prostu kupić najdy i znajdować paper room. To jest tam, gdzie teraz zielone stoi.
Jest, jest nine, nine, nine eleven, przyda się ten, przyda się.
O nie. Laga mnie. To ja właśnie sprzedałem tego Nightwisha, tylko że po testach i też mam petkę, tylko te, też tą petkę po testach. Tylko że no sprzedałem ją za stówę, co nie? A ona teraz no <laughs> cztery stówy.
Brzmi zachęcająco. No.
Przecież to jest A W P bez lunety, o co ci chodzi?
Miałeś wcześniej jakąś kosę? Yy, Shadowki Freehand.
Nie żeby coś, ale ja manifestuję zagranie jed jednego meczu.